Jeśli oglądasz ten film, to zapewne zastanawiasz się nad wyborem studiów. Ja zapraszam do nas, ale zobacz, co mówią nasi studenci.
Obie już miałyśmy podejście do studiowania, co nie wyszło i tym razem naprawdę jesteśmy obie bardzo miło zaskoczone, więc obie uważamy, że wybór tych studiów, właśnie studiów wschodnich tutaj na uniwersytecie był naprawdę świetną decyzją.
Studia historyczne tutaj w Białymstoku to była jedna z lepszych decyzji w całym moim życiu, ponieważ nie dość, że jest to związane z moimi pasjami, w końcu studiuję coś, co mnie faktycznie interesuje. Daje mi to mnóstwo możliwości, rozwija mnie naprawdę w wielu, wielu, wielu dziedzinach.
Z mojego doświadczenia mogę łatwo powiedzieć, że można połączyć studia dzienne i pracę. Przez te trzy lata licencjatu nie tylko studiowałam dziennie i angażowałam się w życie akademickie, ale również mogłam pracować, więc da się.
Oczywiście, że poleciłabym studia na Wydziale Historii. Jest to niesamowite przeżycie i każdemu polecam.
Nasz kierunek dyplomacja publiczna jest to jedyny kierunek o tak ciekawym wachlarzu propozycji zajęciowych, jakie mamy nie tylko w regionie, ale również w skali kraju. Zaciekawił mnie między innymi tym, że łączy tak wiele dziedzin ze sobą, jak właśnie media, historię, kulturę.
Nie spodziewałam się, że aż tak się odnajdę na swoim kierunku i że aż tak mi się spodoba i że poznam tyle naprawdę świetnych osób, z którymi ten czas będzie jeszcze lepszy.
Bardzo polecam Wydział Historii. Poznałam wspaniałych ludzi, podróżowałam, ogrom doświadczeń i bardzo warto jest tutaj przyjść.
Zwracam dużą uwagę na podejście wykładowców do nas i również byłam bardzo miło zaskoczona tym, że nie czuję się tutaj, że skrzydła są w jakikolwiek sposób podcinane. Faktycznie wszyscy, tak jak rozmawiałyśmy z koleżankami, kolegami z roku, czują się wysłuchani, yy, czują się docenieni, tak.
Docenieni, na przykład.
I tak cały czas jesteśmy pchani jakby do przodu, żeby się angażować, żeby się wypowiadać, żeby pokazywać też swoją wiedzę.
Tak jak mówiłam, jeden z lepszych wyborów w moim życiu, także bardzo, bardzo serdecznie polecam dla osób, które się jeszcze wahają. To jest właśnie ten moment, kiedy nie musicie się dłużej zastanawiać, tylko składać podanie tutaj.
Jeśli chcesz wiedzieć więcej, wejdź na stronę internetową Wydziału Historii. Zapraszamy.